Siema moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, czy to działa? Gramy sobie AP Bel'Veth. AP Bel'Veth ma prawo działać, dlatego że mamy przelicznik pod AP na W i to bardzo, bardzo duży, także fajnie.
30 seconds until minions spawn.
Problem jest taki, że jedyne co mam na RC jeszcze i te przeliczniki niby są duże, ale bardzo często je wyegzekwować, dlatego że jest to active, z którego można wyjść. Wiadomo, te wzięcie tego kokona oraz dodatkowe statystyki, także nie będzie najłatwiej, ale zobaczymy, jak to będzie działało. Nie dostałem niestety mida, idę na topa, gram na GPK, także wezmę sobie Doran Shielda. Zaplanowałem sobie, że pójdziemy sobie pod Max W, kupimy jakiegoś Nashora, kupimy sobie jakiegoś Riftmakera, może Lichbane'a. Wiadomo, takie typowe itemy pod postacie, które nie mają za dużo przeliczników, ale chcemy je zagrać pod AP i zobaczymy, jak to będzie działało. Ale może zaczniemy sobie z Q. Powiem wam tak, ja Bel'Veth grałem tylko i wyłącznie na PvE, także niektóre rzeczy może będę lamił, ale mam nadzieję, że i tak wszystko będzie ok, bo ta postać jest turbo broken. Pofi do nas pafuje, to jest akurat bardzo przyjemne. Gram pod elektro, takie runki, attack speeda sobie wziąłem, bo na tym attack speedzie też będziemy polegać. Myślałem jeszcze nad Dark Harvestem, nad Conquerorem, ale z drugiej strony będziemy polegać tylko i wyłącznie na naszym W, także myślę, że jakiś attack speed albo tym podobne rzeczy nie są zbyt potrzebne. Pyk. Nie są to najświeższe obrażenia niestety. Weźmiemy sobie E, żeby zredukować obrażenia. Ok, ja tu bym odpalił potkę i za chwilę bym w niego wchodził.
First blood.
Łatwiutko. Bardzo dobry stan wave'u był. Gram sobie w ogóle na normalku, bo wiadomo, że nie będę AP Bel'Veth trollował ludziom gierki na rankedzie. Tym bardziej, że gram tym czempionem no pierwszy raz praktycznie. Ale fajny był ten all-in. W sensie tutaj mi się wydaje, że grałbym pod AD, to byłby jeszcze lepszy. Że wiadomo, że teraz i tak mam Adaptive Force. Ale nie wyglądało to źle. To jest po prostu mega broken. Ok, spuszujemy sobie, cofniemy sobie. I pierwszy item, po jaki pójdziemy, będzie Nashor. Wydaje mi się, że będzie tutaj najlepszy. Ale ładnie goście slow pushuje wave'a, to jest niby normalek, ale widzę, że ten GPek coś tam ogarnia.
An enemy has been slain.
No, powiedzmy, jakbym autoatakował miniony, a nie, w sensie autoatakował GPK, nie miniony, to może by jakoś wyszło. On ma trzy potki, także ma duży sustain.
You have slain an enemy.
Broken. Broken. Broken, szkoda, że nie miałem szósteczki. Teraz jest ten moment, kiedy już nie będziemy bili aż tak dużo AD damage'a, bo Adaptive Force nam się skonwertuje w AP, dlatego że kupię Blasting Wanda i widzicie, mam tutaj AP, ale wydaje mi się, że i tak, i tak będzie wszystko jak najbardziej ok. Z W teraz bijemy ponad 200, także to też nie jest mało, chociaż ten cooldown, trzeba przyznać, jest dość duży. Nie wiem, jakie butki chcę kupić, czy pod attack speeda, czy pod cooldowny, czy może pod jakiś armor? Tego właśnie jeszcze nie wiem. Szkoda, że ta Bel'Veth nie ma jakiegoś drobnego przelicznika na Q, albo nie wiem, na jakimś E, albo RC. Chociaż RC ma, ale nie wiem, jakiś attack speed albo coś. No troszkę mało jest to jeden przelicznik. Bo ta RK no niby jest, ale to też nie aż tak łatwo trafić. Jak gram na gości, którzy ogarniają, to jednak mimo wszystko raczej to zdodżują.
Ally has been slain.
No te...
Enemy double kill.
Ale tak nie bije już, jak jesteśmy pod AP. O kurde. Pomocy?
You have been slain.
Ty, wywalił mi co? Wywalił mi potężnie, no wszystko trafił, wszystko. Jeszcze ereczka, ignite'ik. Szkoda, no jednak moja ereczka dopiero coś robi. Jakoś zabije, także to też nie jest tak łatwo. Wiadomo, że mamy tą wartość pasywną, no ale 6 true damage'a to nie jest jakoś dużo, umówmy się. Najlepsze jest to, że jakbym był tutaj AD, to jestem pewny, żebym zabił go. Bo no TE jest bardzo, bardzo broken. I wiadomo, że z wszystkiego więcej bijemy, no ale zobaczymy. Bo to jest ta seria, żeby się bawić. Uuu. Dobra, ale teraz wszystkiego użył, także my go zone za chwilę. Na pewno by mi się dużo łatwiej grał na Melasa z moim W. Nie wiem, co maksować jako drugie. Fajnie się traduje. Wyflashuję to. S. A! S. Wyflashowanie Erki Jarvana nie jest najłatwiejsze, ale jeżeli dobrze to robicie, to też nie jest najtrudniejsze.
You have slain.
S.
Shut down.
Brakowało mi Nashora. Co ty robisz, gościu? Nara. Odklejony. A jak pójdę pod takiego Guinsoo, to też jest build pod AD, bo w sumie to nam nie daje AD. To chyba się nie liczy, bo taki on-hit to byłby wtedy bardziej. Tylko wtedy chyba bardziej bym chciał Lethal Tempo, nie? Bo ja tutaj gram mimo wszystko troszkę pod bursta. Ale w next gierce pójdziemy sobie pod Lethal Tempo może? I właśnie takie AP? To by było dość fajne, myślę. Coś innego, nie? Wydaje mi się, że to będzie fajne. A z Mythicu chyba Riftmaker, nie? Chociaż tutaj możemy iść pod Rocket Belta w sumie. Tylko z Erki miałem true damage, także też ta pęka nie jest jakaś mega duża. Albo Night Harvester?
A summoner.
Co tu robi Jarvan?
You have been slain.
No pójdziemy sobie pod taką typową bombę, także pójdę pod tego Night Harvestera. Pewnie Rocket Belt był lepszy. A w next gierce pójdziemy sobie właśnie pod tego Guinsoo, pod Nashora i tak dalej, i tak dalej. A tutaj pod taką typową bombę. Bo jednak głupio grać Elektro i pójść pod jakieś on-hity, nie? Trochę to się mija z celem, bo macie tutaj runkę pod bursta, a idziecie pod konstantne obrażenia. Dobra, wygrałem tego trade'a. No jest, tak sobie możemy pałkować.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Kto ma stopwatcha? A, ten tower shot. Trochę niepotrzebnie użyłem tego Q, bo zadałem ile 100 obrażeń. No właśnie, z towerka przyjąłem 69 niby. Ale wydaje mi się, że gdyby nie to, to... Ej, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. No jest tu. Albo tu. Masz go. No jest. Szkoda, że asystki nie dostałem, ale i tak dobrze wyszło. Dobra, idziemy z jakimś roamem na bota. Jak chce się wygrać topa, to trzeba z nim zejść, proste. Trochę ryzykowne, ale jak się uda, to będzie gitara. Mamy erki niby.
You have slain
O, ale dostał one shota.
double kill.
Double kill. A ta Bel'Veth jest rozpędzona. Już nie mogłem wziąć tego.
Killing
Kill steal, ale okej. Triple, no. Jazda, vamos. No i Broken, na GPX sobie siedzi i farmi na topie, a ja karuję gierkę, proste. No widzicie, jeżeli chcecie wygrać topa, no musicie z niego zejść. To jest po prostu podstawowa zasada tej linii. Nie chcę mi dać killa.
Killing spree.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ty, jaki walną.
Rampage.
A może AD Lethality Poppy, ty. To jest dobre. Więc powinien maksować jako drugie. Nie wiem. Może kula mobilności? Spadam. Elo?
Shut down.
Wylałem się, wylałem się, kochani. No niestety, rzucili się na mnie. Ja chcę Heralda, ja chcę Heralda, ja chcę Heralda. Dobrze, dajwujemy, bo... Babka. Ale bomba!
An enemy has been slain.
Ty. Kończymy grę, kończymy grę.
Your team has destroyed a turret.
Moje gule, jeszcze Heraldzica. Bez kitu.
Killing spree.
Your team has destroyed a turret.
Ten kryt zabolał, co?
Spree.
Ale spokojnie.
You have slain an enemy.
Może mogę coś lepiej zagrać, ale to i tak było dobre.
You have been slain.
To i tak było dobre, mamy inhibitor, także mega, mega spoko. No, po prostu Bel'Veth, moim zdaniem pierwsze, co powinni znerfić Bel'Veth, to są te woidziki.
Your team has destroyed an
W sensie to jest takie fajne, ale jak ich dużo naspałnicie, to naprawdę one są giga, giga dobre i giga irytujące. I FF-ik, także nie dziwię się, że przeciwna drużyna stwierdziła, że nie ma szans wygrać na moim Bel'Veth.
team has destroyed a turret.
Po prostu top diff, a wiemy, że top lane jest taką rolą, że jak jest ahead, to nie da się grać. Zobaczmy sobie jeszcze grafy. Eseczka, no wiadomo, że eseczka, tutaj myślę, że jest to sprawa dość oczywista. Zobaczymy, w sensie, już teraz tak bez żartów, spoko ta Bel'Veth, w sensie na rankedzie bym ją nigdy nie wziął, ale ta buła z W jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Pytanie, czy jakbym nie grał AD Bel'Veth, to czy rezultaty nie byłyby takie same, a nawet lepsze, ale o tym jeszcze przekonamy się w drugiej gierce. Druga gierka Bel'Veth, lecimy, lecimy, nie śpimy. Ale też sobie zaczniemy z Doran Shieldem. Myślałem, czy by nie pójść pod te on-hity, ale tutaj będzie to stosunkowo trudne, bo chcę te wszystkie postacie mniej więcej zone-shotować, może poza Renektonem i Braumem, także taką on-hitową Bel'Veth raczej tutaj sobie odpuścimy, a zagramy właśnie pod takiego typowego bursta, żeby one-shotować.
30 seconds until minions spawn.
Każda Neeko, co? <laughs> Zmienia się na kogoś na początek, jakby to miało coś zmienić. No, w sensie na bobków może zmieni, ale tak to dobrze nie jest częściej grane, bym się pożegał. Ta champion jest strasznie dobry na linię.
An ally has been slain. You have been slain.
MB chyba. Nie mogłem się z nim bić.
Enemy has been slain.
Nie ma autoataku i nie nałożył?
An enemy has been
Dobra, jest okej. Patrz, jaki wave. Dlatego się slow puszy wave'y. No, mnie to nie boli chyba. Okej. Nice'u.
An ally has been slain.
Może nie nice'u. Dobra, bijemy się. Co tu robi Akshan? Czemu on został? What the fuck? Tak to byśmy to wygrali, a tak to chyba będzie ciężko. No moja jest broken, no niestety. Nie idź tam, nie idź tam. Dobrze, kurde, teraz ja tracę wave'a. No nie wyszło to najlepiej, nie wyszło.
Okej. Tankuję. Okej, mamy ją. Mamy ją? Nie mamy jej.
Enemy killing spree.
Naprawdę i nie mamy Andy, proszę cię. Jak to zrobię, jeżeli nie zabiłeś? Ona chyba po prostu użyła W i tu dała fejka, tu da prawdziwą. Kurde. Ja specjalnie przytankowałem. Kaszana trochę. No i po Heraldzie. Ten Nautilus fajnie romuje.
Enemy rampage.
Więc tak jest.
Shut down.
Okej, dużo obrażeń weszło. To jest najbardziej broken, ale maksowanie jego za dużo nie daje, bo to strasznie znerfili. Co ty gadasz? Dobra. Ale e-broken użyłem. Szefunciu.
You have been slain.
Chciałem killa bardzo, no chciałem killa, no przepraszam, chciałem killa. Wiem, że pewnie nie powinienem, no ale cóż. Tak jest okej, tak jest okej. Szkoda, że te wód nie trafię, no trudno trafić w lecącego Akshana moim zdaniem. On leci tak niby w linii prostej, ale tak nie do końca.
Has been slain.
Nie.
You have slain.
Dobrze. Nareczka mi się kończy. Pyk. Pyk. Moje W nie poleciało, ale unlucky, widzowie. One shota by dostała. Szkoda, bo chciałem tego shutdowna. Wiecie co? Ta AP Bel'Veth... Nie, nie, nie. W sensie... Jakiś potencjał jest, ale...
Killing spree.
Jak gościu coś ogarnia, to...
Enemy
Ciężko to widzę, powiem wam, ciężko to widzę. Rest in Pepsi, <laughs> nie słyszałem czegoś takiego. Całkiem zabawne. Słyszałem Rip in Pepperoni, ale Rest in Pepsi to nie.
destroyed.
No możemy fajnie dodżować z tego Q, no ale... AD Bel'Veth może robić to wszystko 10 razy lepiej, mam wrażenie. Nie dadzą, nie dadzą, no. Nie wiem, kto daje nie, ale nie wiem. Jeżeli ktoś czerpie przyjemność z tej gry, no to powodzonka. Dobrze widzowie, myślę, że AP Bel'Veth została zweryfikowana negatywnie. Widzę, że moja drużyna jeszcze coś próbuje walczyć, ale nie ma to najmniejszego sensu.
Myślę, że po prostu spotkamy się w podsumowaniu tej gierki, bo tutaj nic dobrego z tego nie wyjdzie, to jest po prostu marnowanie czasu. Ja wam pokażę jeszcze grafy i myślę, że to tyle będzie. I przejdziemy do już takiego podsumowania czempiona. Tu macie obrażenia zademonstrowane. Powiem wam tak, ja AP Bel'Veth oceniam naprawdę bardzo nisko. 3 na 10, 4 na 10, kompletnie bez szału i kompletnie mnie ten czempion nie przekonał. Dobrze, dajcie oczywiście znać, jaką postać chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, czy to działa. Trzymajcie się, miłego dzionka i elo.